Kauteryzacja, czyli przyżeganie, jest jedną z najstarszych metod leczenia ran oraz tamowania krwotoków, praktykowaną w różnych częściach świata od tysięcy lat. Jej historia sięga czasów starożytnych. W Afryce tradycja ta jest głęboko zakorzeniona w kulturach wielu plemion i społeczności. Chociaż w różnych miejscach globu stosowano tę metodę z podobnych powodów, głównie medycznych, w Afryce przyżeganie miało także znaczenie symboliczne i rytualne. Pierwsze wzmianki o kauteryzacji pochodzą już z okresu starożytnego Egiptu, a ich opis znajduje się w egipskim papirusie Edwina Smitha, jednym z najstarszych znanych tekstów dotyczących chirurgii urazowej. Papirus ten, datowany na około 1600 lat przed naszą erą, wspomina o technikach przypiekania, które mogą wskazywać na użycie narzędzi do kauteryzacji. Od tego czasu metoda ta była nieodłącznym elementem medycyny, nie tylko na północy Afryki, ale także w głębi kontynentu, gdzie była wykorzystywana zarówno w leczeniu ludzi, jak i zwierząt. Współcześnie kauteryzacja jest stosowana głównie w formie zabiegu medycznego, mającego na celu koagulowanie tkanek w celu zatrzymania krwawienia. Jednakże jej tradycyjne zastosowania przetrwały, szczególnie w obszarach wiejskich, gdzie często stanowi alternatywę dla nowoczesnej medycyny. Starożytny Egipt był jednym z pierwszych miejsc, gdzie udokumentowano stosowanie metod przyżegania. Papirus Edwina Smitha zawiera fragmenty opisujące przypiekanie ran, co sugeruje, że była to popularna praktyka wśród egipskich lekarzy. Kauteryzacja była wykorzystywana głównie w leczeniu urazów, takich jak rany bojowe czy ugryzienia, i miała na celu zarówno tamowanie krwawienia, jak i zapobieganie infekcjom. Egipcjanie wierzyli, że gorąco ma moc uzdrawiania i niszczenia zła, co mogło tłumaczyć popularność tej metody w tamtych czasach. W praktykach medycznych starożytnego Egiptu ogień i rozgrzane metalowe narzędzia często były postrzegane jako środek walki z siłami choroby, które były interpretowane jako coś nieczystego lub zagrażającego równowadze ciała. W Afryce Północnej kauteryzacja była szczególnie popularna w czasach ekspansji arabskiej. Po islamizacji północnej części kontynentu wiedza medyczna oparta na grecko-rzymskich tradycjach oraz islamskich traktatach medycznych przyczyniła się do popularyzacji tej metody. W kulturze muzułmańskiej kauteryzacja była znana pod nazwami kai lub wasm. Wielu lekarzy arabskich czerpało inspirację z dzieł greckich uczonych, takich jak Paulus Egineta, którego traktat z VII wieku stał się kluczowym tekstem dla medycyny arabskiej. Jednym z najsłynniejszych lekarzy, który popularyzował kauteryzację, był Abu al-Qasim al-Zahrawi, zwany Abul Kasisem, który opisał użycie żegadeł w leczeniu aż 50 chorób. Jego prace, takie jak Kitab al-Tasrif, zawierały szczegółowe rysunki przedstawiające różne rodzaje żegadeł oraz techniki ich stosowania. Z czasem kauteryzacja rozpowszechniła się w Imperium Otomańskim, gdzie była szeroko stosowana jako sposób leczenia ran, infekcji oraz dolegliwości bólowych.
Wśród afrykańskich społeczności koczowniczych takich jak Tuaregowie czy Beduini przyżeganie było powszechnie stosowane w leczeniu zarówno ludzi, jak i zwierząt. Herodot, grecki historyk, w swoich dziełach wspominał o tym, że libijscy koczownicy przyżegali skronie dzieciom za pomocą palącej się wełny owczej, aby zapobiec poceniu się twarzy. Tego rodzaju praktyki miały charakter profilaktyczny, a nie leczniczy. Również Mungo Park, szkocki odkrywca, który badał kontynent afrykański pod koniec XVIII wieku, opisywał praktyki kauteryzacyjne wśród ludów Mande. Według jego relacji wrzody były skutecznie leczone za pomocą przypieczek, a rany były wypalane jednym ruchem rozgrzanego do czerwoności narzędzia. To prostota i efektywność tych zabiegów uczyniły kauteryzację popularną wśród społeczności, które miały ograniczony dostęp do nowoczesnych narzędzi chirurgicznych. W Etiopii przyżeganie było stosowane nie tylko w celach leczniczych, ale także symbolicznych. Marco Polo wspominał o zwyczaju wypalania znaków na czołach dzieci, co miało być oznaką szlachectwa lub pamiątką chrztu. W Kamerunie zaś przypieczki były wykorzystywane do leczenia malarii oraz gorączek, co dowodzi, że praktyka ta miała szerokie zastosowanie w różnych częściach Afryki. Wspomnienia Jana Czekanowskiego, polskiego antropologa, który wziął udział w wyprawie do środkowej Afryki w latach 1907-1909, dostarczają kolejnych dowodów na stosowanie kauteryzacji. Czekanowski pisał o leczeniu bólów głowy za pomocą rozżarzonego żelaza, które przykładano do czoła pacjentów, pozostawiając charakterystyczne blizny. Pomimo bólu związanego z zabiegiem, wielu ludzi wierzyło, że intensywne ciepło może wyleczyć przyczynę choroby, co czyniło tę metodę popularną, szczególnie w obszarach wiejskich. Współczesne badania pokazują, że praktyki kauteryzacyjne są nadal stosowane w niektórych częściach Afryki, choć ich popularność stopniowo maleje wraz z dostępem do nowoczesnej medycyny. Przykładem mogą być badania przeprowadzone w Libii przez Monę Kamat Farid i Abdullę El Mansuriego, którzy zbadali skuteczność przypieczek u 50 hospitalizowanych pacjentów. Wyniki ich badań wykazały, że u większości pacjentów wystąpiły powikłania, a jedynie w 18 przypadkach zauważono pozytywne efekty. Najczęstszymi schorzeniami, w których stosowano kauteryzację, były bóle głowy, migreny oraz zapalenie spojówek, choć często pacjenci decydowali się na ten zabieg ze strachu przed operacjami chirurgicznymi. W niektórych rejonach, takich jak północny Sudan, praktyki kauteryzacyjne są nadal powszechne, zwłaszcza wśród plemion Manasir i Shaigia. Stosuje się je głównie do leczenia bólów stawów i kręgosłupa, szczególnie u osób zajmujących się rolnictwem. W innych przypadkach kauteryzacja służy do leczenia gorączki, migren, a nawet problemów związanych z płucami. Kauteryzacja, mimo że we współczesnej medycynie ustąpiła miejsca bardziej zaawansowanym technologiom, pozostaje ważnym elementem dziedzictwa kulturowego wielu społeczności afrykańskich. W przeszłości metoda ta była nie tylko techniką leczenia, ale także odzwierciedlała wierzenia i postrzeganie zdrowia przez różne grupy etniczne. Dziś stanowi żywy pomnik tradycji i odporności w obliczu chorób, gdzie siła ognia symbolizowała zarówno ból, jak i oczyszczenie. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że udało się przybliżyć fascynującą historię kauteryzacji oraz jej znaczenie w kulturach afrykańskich.
Zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków, w których zgłębimy inne, ciekawe historie. Do usłyszenia.